To był wspaniały koncert muzyki operowej i operetkowej. Śpiewały gwiazdy scen łódzkich, a hala sportowa drugiego L O w Sieradzu wypełniona była do ostatniego miejsca. Atmosferę artystycznego święta zepsuł jednak pewien człowiek z kamerą w dłoni, który w drugiej ręce miał worek foliowy z zepsutym mlekiem. Cuchnąca ciecz wylądowała na głowie i tułowiu Leszka Millera, posła, przewodniczącego S L D i byłego premiera. Działo się to w piątek trzydziestego pierwszego stycznia. Sprawcę tego przestępstwa policja zatrzymała następnego dnia w Sieradzu. To finał koncertu, który zorganizował starosta sieradzki i przewodniczący S L D w powiecie sieradzkim Zbigniew Krasiński. Wśród gości byli między innymi posłowie Dariusz Joński i Cezary Olejniczak oraz kandydatka do Europarlamentu Weronika Marczuk.
Pod koniec tego koncertu został zaatakowany premier Leszek Miller, prawdopodobnie z tyłu, człowiek, który miał kamerę, co prawda amatorską, w drugiej, ręk-, w drugiej ręce trzymał torbę, prawdopodobnie foliową, i w niej ciecz, jaką nie wiadomo, ale bardzo śmierdzącą, którą oblał pana premiera Millera, zaatakowa-, atakując go z tyłu, z tyłu, w tył głowy. No i też oberwało się osobom, które stały z boku.
Napastnik, jak się okazało, pięćdziesięciopięcioletni mieszkaniec gminy Klonowa Janusz Pijanka, znany od lat z dziwnych zachowań, wykrzykiwał też obelgi pod adresem Leszka Millera. Nie chcemy tu czerwonych, precz na wschód, przez ciebie nie mam pracy. Po chwili napastnik skorzystał z zamieszania, jakie miało miejsce w czasie tego incydentu i oddalił się w kierunku wyjścia, po czym zwyczajnie uciekł.
Ja osobiście go nie znam, ale już z wielu incydentów, które miały miejsce w Sieradzu, w okolicach choćby prasowych, obiło mi się nazwisko pana z okolic Klonowej prawdopodobnie, bo tak tutaj niektórzy mówili.
To jest Janusz P.
No prawdopodobnie tak, mówię, nie znam, więc trudno mi to potwierdzić. I, i, i osoba, z tego co słyszę teraz, o trochę niezrównoważonych poglądach, stąd też e, zaskoczenie duże, aczkolwiek z tego co słyszałem, nigdy nie zdarzało się tej osobie bezpośrednio atakować ludzi. To, że każdy ma swój sposób, czasami dziwne zachowania, to jeszcze go nie eliminuje ze społeczeństwa. Wtedy staje się to niebezpieczne, kiedy to dotyka innych ludzi, kiedy zagraża zdrowiu czy życiu innych osób.
Nagrodził za to, bo takich ludzi potrzeba w Polsce inteligentnych, kulturalnych, że potrafią wynegocjować.
Janusz Pijanka zagroził i teraz ma zarzuty o naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego, za co grozi do trzech lat pozbawienia wolności.
A tutaj jeszcze, jak to zobaczyłem, to mówię, może on ma pakiet.
Dlatego też zawiadomiliśmy policję. Mam nadzieję, że zostanie szybko ujęty ten człowiek, no tak, żeby nie zagrażał życiu innym osobom, bo w-, tym razem miał torbę foliową, a może następnym razem mieć jakiś ostry przedmiot bądź kamień i to się może naprawdę źle skończyć.
Janusz P., zwany też księciem Klonowej, miłośnik Indian, czyli indianista o imieniu Szachiena, ukrywał się w piwnicach jednego z bloków przy ulicy Jana Pawła drugiego w Sieradzu. Kiedy w sobotę wyszedł z ukrycia około godziny trzynastej, został zatrzymany przez policjantów. W niedzielę Janusz Pijanka przyznał się do zarzucanego mu czynu.
Zarzuty Janusz P. otrzymał już wczoraj, ponieważ został przesłuchany w charakterze podejrzanego przez funkcjonariusza policji w Sieradzu. Chodzi o zarzut z artykułu dwieście dwadzieścia dwa paragraf jeden K K i w związku z artykułem pięćdziesiąt siedem a paragraf jeden kodeksu karnego. Chodzi tutaj o naruszenie nietykalności cielesnej funkcjonariusza publicznego i że czyn ten został popełniony w charakterze chuligańskim. Znany jest z, z korespondencji, jak również z niekonwencjonalnych zachowań, które mają miejsce od czasu do czasu na terenie miasta, przed sąd-, przed sądem, w innych miejscach, miastach. I jest to taka osoba, która no, ciągle protestuje przeciwko różnym sprawom.
Przed przesłuchaniem prokurator zlecił badania psychiatryczne podejrzanego. Janusz Pijanka przeszedł je w szpitalu psychiatrycznym w Warcie. Biegli orzekli, że jest poczytalny. Janusz Pijanka zezwolił nam na pokazanie wizerunku. Przyznał się do oblania mlekiem Leszka Millera. Swój czyn tłumaczył tym, że od dwudziestu lat jest prześladowany przez państwo polskie za to, że podczas zakupu samochodu nie dopełnił formalności celnych.
Panie Januszu, postanowił pan się w sobotę rano ujawnić i oddać w ręce policji.
Tak, dlatego że byłem zaskoczony w ogóle tą informacją na pasku T V N-u, oglądałem telewizję, jestem poszukiwany. Ja poszukiwany za napaść na funkcjon-, na polityka. Ja wiedziałem, że, poli-, że on polityką się zajmował, ja nie wiedziałem, że on dalej się zajmuje. Był tak samo jak i ja, jako widz na widowni. I jak zobaczyłem, że się mnie oskarża, że jestem jakiś poszukiwanym, ja nic takiego nie zrobiłem, żebym był poszukiwany przez policję i potem pomyślałem, to co zrobiłem, to może było troszeczkę takie za, za ostre, ale po moich przeżyciach, to co ja doznałem od państwa polskiego, tych zniewag, doszłem do wniosku, że, yy, że tak nie może być i dalej idzie jakieś fałszywe oskarżenia. Yy, to było tylko mleko, yy, polskie mleko. Yy, I doszłem do wniosku, że pójdę sam, zgłoszę się i chciałem to zrobić w Złoczewie, dlatego że miałem wspaniałą, yy, wspaniałe mam, yy, opinię o komendancie, który negocjował ze mną, gdy miałem mój ostatni protest w Klonowej na, yy, na dachu, gdy broniłem historycznego zabytku.
Z tego dachu pan wtedy wszedł, zszedł dzięki komendantowi.
Dzięki komendantowi policji w Złoczewie, do której nawet swego po jakimś czasie napisałem do starosty, bo nie miałem naznaczki, żeby do komendanta powiatowego, żeby nagrodził za to, bo takich ludzi potrzeba w policji, inteligentnych, kulturalnych, że potrafią wynegocjować. A tutaj jeszcze, jak to zobaczyłem, to mówię, może mam akurat jak takie samo, ja nie myślałem, że to takiego szumu mogę z tym zrobić.
Gdy ja byłem w aresztach bity, kopany, polewany moczem przez służbę więzienną, żebra mi połamali, za to tylko za milczenie, że do apeli nie wstawałem, im z, z, z głowy włos nie, nie spadł.
Właśnie, proszę nam powiedzieć, jaki był taki bezpośredni, najważniejszy powód tego, że zrobił pan to, co pan zrobił?
Bo od dwudziestu lat, dwie dekady jest moja, trwa moja, moja gehenna życiowa. Urząd Celny w Łodzi, na wniosek Izby Celnej w Łodzi, na wniosek Izby Skarbowej i Celnej zlikwidowano mi gospodarstwo. Mam cały czas zaległości o samochód, który do dzisiaj przez dwadzieścia lat nie jest poszukiwany. Ford Transit pięćset dziewięćdziesiąt J Z K siedemdziesiąt pięć z listy mienia przesiedleńczego. Od tamtego cza- czasu politycy, administracja państwowa uczyniła moje życie gehenną. Do tego stopnia, że ja już nawet nie chcę pracować. Ja, ja żyję tak, jak żyję. Zresztą znają moją, ludzie znają mnie. Ja się dziwię, że pisano, że nieznany człowiek. Ja jestem znany, mnie wystarczy spojrzeć, ja zawsze, ja się nigdy nie ukrywałem. I taka, taka akcja, żeby była...
Czyli wizerunku pan nie zastrzega.
Nie, wizerunku nie zastrzegam, absolutnie. To byłem ja, to yy, potem pomyślałem, może to za mocno zrobiłem, ale mówię, może teraz ktoś to dostrzeże. Ja byłem moczem polewany przez służbę więzienną i, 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 i to nie było przestępstwo. Funkcjonariusze mnie bili.
Kiedy to było?
To było w latach dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć i później jeszcze byłem, byłem też dwa tysiące, któryś tam rok, pamiętam jeszcze za aresztowania.
To były aresztowania, ty, czy...
To były aresztowania. Za milczenie byłem bity. Za milczenie byłem bity. A ostatnio miałem taką też właśnie, jestem bardzo wrażliwym człowiekiem, jako artysta, jako, yy, jako poeta. Zmarła mi mama, yy, nie miałem środków do życia, yy, odeszła mi żona, bo mi chcieli dziecko zabrać. Także naprawdę moja trauma to ludzie się dziwią, że ja jeszcze potrafię funkcjonować. Inny to albo by, albo by popełnił samobójstwo, albo by naprawdę jakiegoś gdzieś kałacha kupił, nie wiem, i naprawdę by jakiś porządek zrobił. Ja jestem pacyfistą, ja jestem wojownikiem, samotnym wojownikiem, jestem indianistą, ja, ja cały czas jestem dumny, że jestem klonowianinem, ja jestem klonowiakiem, ale no do te, no, Miller do mnie nie przyjedzie. To ja do Millera też nic nie mam. Jestem w stanie go przeprosić, podać mu rękę, ale jako człowiekowi, jeżeli go jeszcze postudiuję jego biografię na Facebooku, a nie jako politykowi. Ja mam żal do wszystkich opcji politycznych. Przez dwadzieścia lat ja chodziłem, nawet byłem w biurze i u Palikota, nie składałem o tym samochodzie moim, cały czas tylko dokumenty. Ja tego nie mam, gdzieś pochowane, po kartonach, poginięte. Po prostu żyję jak żyję. Jeżeli ja osiemdziesiąt procent życia mojego dnia marnuję na to, żeby żeby zaspokoić głód, jedzenie. No taka prawda jest.
A czy pan żałuje tego czynu?
Znaczy się, że, że jako, jako, że to zrobiłem człowiekowi tak, bo to jest człowiek, to jest jakaś zniewaga, a jako, bo on, on, ja do Millera nic nie mam. Jako do polityka to nie, bo on mi prezentuje opcje polityczne. Ja jestem synem, synem Żołnierza Armii Krajowej. Mój ojciec się pół roku ukrywał, a ja się nie muszę ukrywać. Ja nie walczę granatami, nie, nie, nie ćwiczę się strzelać, ja, ja walczę słowem, ale słowa nic nie dały. Ja mam, ja mam setki, tysiące, tysiące pism. Tysiące pism mam na ten temat. To nic nie daje, to nic nie daje. Po prostu to jest zakłamanie, wielkie zakłamanie. Polityka to jest zakłamanie. I uważam, że trzeba coś zmienić. Jeżeli jest taki, nawet teraz pomyślałem, będąc zatrzymany, że jeżeli jest takie zainteresowanie, to może ja zostanę politykiem, założymy partię biednych, bezdomnych, ludzi cierpiących, oszukanych przez ten system. I to jest, ja zawsze taki byłem. Ja jako dzieciak pisałem wierszyki, wymyśliłem wydawnictwo Karamitu, czyli wolności, równości, sprawiedliwości wszystkich ludzi na świecie. Może, może teraz mam te swoje pięć minut, mogę to zrobić. Nie mam pieniędzy, może mnie ktoś wspomoże teraz, bo, bo to, co ja doznałem, tych krzywd, to, co ja przeżyłem, to ani mi rekompensata, choćby mi pół Sieradza oddali Sieradz na własność, to nie zrekompensuje dwadzieścia lat cierpień.
Dozór policyjny, taki środek zapobiegawczy zastosowała sieradzka prokuratura wobec Janusza Pijanki, który do rozprawy sądowej dwa razy w tygodniu musi stawić się na policji w Sieradzu. Rozprawa może rozpocząć się jeszcze w tym miesiącu przed Sądem Rejonowym w Sieradzu.